Muzyka Polskich Katedr zawitała do Gniezna. Koncert był jedną z trzech odsłon tego pięknego wydarzenia. Łukasz Kuropaczewski na gitarze i Maciej Frąckiewicz na akordeonie zagrali kompozycje Vivaldiego i Bacha.
Pan Łukasz Kuropaczewski jest gnieźnianinem, tutaj pochodzi z naszego terenu. Koncert w katedrze będzie jednym z trzech koncertów, jakie się odbędą w trzech katedrach, czyli w tych naj, najbardziej, e, najbardziej znamienitych obiektach w naszym kraju, z najdłuższą historią, w Kołobrzegu, w Poznaniu i w Gnieźnie. Jest to ogromne wydarzenie dla naszego miasta, dlatego że po pierwsze gnieźnianin, po drugie wirtuoz znany na całym świecie, koncertujący na całym świecie i w Stanach Zjednoczonych, i w Azji, i w różnych y, miejscach odległych od nas, y, przyjeżdża właśnie do nas i jest to dobre y, wydarzenie na to, żeby przypomnieć gnieźnianom, że my też tutaj mamy lokalnych naszych y, artystów klasy światowej.
W dzisiejszym programie, myślę, utwory, które doskonale wpisują się w charakter tego niesamowitego miejsca, którym jest Gnieźnieńska Katedra. Będą to perły baroku, tak można powiedzieć. Dwa przepiękne koncerty Antonia Vivaldiego, oryginalnie napisane na mandolinę i zespół smyczkowy. My gramy oczywiście wersję gitarową ze smyczkami, ale wnętrze jest niezwykle inspirujące i myślę, że współtworzy interpretację tych dzieł, więc bardzo, bardzo się cieszymy na to wykonanie. A mój przyjaciel, wybitny akordeonista Maciej Frąckiewicz, gwiazda dzisiejszego koncertu, zagra dla Państwa koncert fortepianowy Jana Sebastiana Bacha, który powstał na instrument klawiszowy, klawesyn z Towarzyszeniem Smyczków. On zagra swoją wersję na akordeon. Także myślę, że muzyka stworzona do takiego miejsca, jakim jest Katedra Gnieźnieńska.
Myślę, że to jest nic, nic nowego tutaj nie odkrywamy, w tym sensie, że Bach całe życie swoje poświęcił komponowaniu muzyki dla Kościoła tak naprawdę, oprócz tam no, innych dzieł, ale był przez większą część życia przecież e, twórcą muzyki kościelnej, tych, te, te słynne kantaty na każdą niedzielę, prawda? Mityczne msze, msza h-moll, Wielka Pasja i tak dalej. E, więc w tej muzyce jego e, ta sfera sakrum jest obecna w każdym utworze tak naprawdę. Oczywiście e, E, tutaj mamy akordeon, który, który gdzieś być może niektórym się kojarzy jako taki utwór może bardziej ze sfery profanum, natomiast pamiętajmy o tym, myślmy trochę w ten sposób, że jest to instrument klawiszowy, e, czyli tak jak były wówczas te instrumenty, no, czy klawesyn, czy, czy, czy klawikord i tak dalej, e, z, z miechem, czyli instrument dęty klawiszowy. W ten sposób myślę, że powinniśmy o tym myśleć. E, nawet często widać na ikonografii są takie, takie różne, no, mówiąc tak trochę bardziej kolokwialnie, aniołki z takimi instrumentami, z klawiszami i z miechem. No to tak naprawdę to jest dokładnie to samo, co nasz współczesny akordeon. No jakiś taki protoplasta tego instrumentu, z, z, no, czy z wczesnego baroku, czy nawet jeszcze z wcześniejszych epok. E, więc wcale tak daleko tutaj e, nie, nie wykraczamy poza, poza, poza ten, te wizje artystyczne.
Koncertu w katedrze gnieźnieńskiej w piątek wieczorem wysłuchało około trzysta pięćdziesiąt osób.